Witam was serdecznie, mordeczki. Jakby ktoś się zastanawiał, skąd jest taki balans, no to oczywiście na poprzednim odcinku jest wytłumaczenie całej jakby rzeczy, jak to się wydarzyło, że jest taki balans. Niestety w ekwipunku nic nie mam, bo na streamku troszeczkę zaszalałem i niestety nie powiodło się, ale to nie znaczy, żeby się poddawać. Ale mordeczki, przypominam, że z moim kodzikiem wpisanym w tym miejscu, kodzik CZYPISZ, macie 10% więcej przy doładowaniu, dodatkowe 2 zł i 10 groszy na start. I oczywiście bierzecie udział w giveawayu, macie szansę zgarnąć któryś z tych skinów przy każdej wpłacie, jest szansa zgarnięcia skina. Oczywiście pamiętajcie o Daily Case, 24 godziny z otwarcia Daily Case i oczywiście o evencie, który trwa od paru dni na stronce. No dobra, ale żeby nie tracić czasu, przechodzimy sobie do skrzyneczek. I wiecie co? Widziałem, że jakby wczoraj nam się dało pięknie te procentóweczki, w sensie może nie procentóweczki, ale specjalne itemy. Dlatego sobie tak wyszukałem, jakie są skrzyneczki, gdzie są specjalne itemki. I właśnie pomyślałem sobie, że pobawimy się w takie skrzyneczki. Dlatego dodajemy sobie tą, dodajemy sobie tutaj wypisałem kilwacik, dlatego sobie wypisałem też Recoil Revolution i chyba jeszcze się nazywała tak jedna. I właśnie jakby robiąc, dodając te 6 skrzynek mamy około 1000 zł. Czemu to nie jest na Jesterze? O, teraz jest, czyli 5 skrzynek nawet. Raz, dwa, trzy, tak, sobie 5 wypisałem, więc jest 5, tam tak, jakiś był misklik. Dobra, zacznijmy sobie tak, że otworzymy sobie na 3 w standardowym trybie. Myślę, że to będzie miało sens, jak to mówią, ręce i nogi, więc spróbujmy, sprawdźmy to na standardowym trybie, czyli chcemy co? Specjalne itemy chcemy, tak? Tylko że tak jak już tu widziałem, że te specjalne itemy mają bardzo duży rozrzut, bo to jest od 500 zł w skinach do 14 koła, to są naprawdę ogromne. Aha, okej. Okej, to jest do jeszcze jak wyskoczy specjalny item, to jest do odrobienia. A nawet to może jak wyskoczy. O nie, nie, dobra, żartowałem, żartowałem, spokojnie. Spokojnie, dobra, jest jeszcze szansa, bo tu ile? Od 400. Właśnie, tak mówię, są mega duże jakby rozrzuty pomiędzy. Aj, był blisko. Pomiędzy jakby najniższą kwotą, a najwyższą. Jestem ciekawy, skąd taka rozbieżność. Generalnie bitwa w plery. Nawet jak gościu wygrał, to i tak jest w plecy, więc jeszcze raz na underdogu tym razem. Więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Sprawdzimy to. Tak jak mówię, no wczoraj te Summer Case'y na Jesterze siadały. No nie ma co ukrywać, mega siadały te Summer Case'y na tym Jesterze. Więc sobie pomyślałem, czy to ma nie siadać. Dobra, i co? No to jest pięknie, no to jest... To Bodroso, kurwa, kogo dodałem. Ej, ale to jest underdog, ty, cicho, cicho, cicho. Zapomniałem, że to jest underdog. Ej, jest pięknie. Jest pięknie.
Jest pięknie, proszę, nie chcę, nie chcę, nie chcę specjalnego itemu. Moje, to jest moje. Tak jest. Pięknie, kurwa. Zaczynamy pięknie. Co tu jest ładnego? Jest jakieś Factory New? No jest, ale co to kurwa z Factory New? Dodajemy to wszystko, nie ma nic fajnego. Ale okej, czyli co? Ma potencjał. Jest potencjał. Jeszcze raz, na czterech tym razem i w standardowym trybie. Nie siadło nam nic, jakby nie patrzeć. W poprzednim meczyku, w tym meczyku nam nie siadło nic, więc no, jak to mówią, do trzech razy sztuka, nie? Dawaj, Bodrosso, na ostatnim slocie Bodrosso i tam kurwa wszystko spada. Patrzcie na to. Z beki. Ostatni slot Bodrosso to jest kurwa... Bodrosso, ostatni slot to jest jakby równoznaczne z tym, że tam będzie wszystko spadało. Teraz mówię to bez beki. Aha, czy jednak bot i samo tym razem. Dobra, jest to do odrobienia, bo powiedzmy to nie jest jakaś tam... Kurwa, no patrz to! Patrz to, nie wiem, to animacja powiedzmy to by oczywiście, ale no... On najebał już ładnie. No, powiem wam tak, to był underdog. To był underdog do zagrania, ale generalnie, ej, zrobiliśmy dwie takie bitwy, zrobimy jeszcze trzecią, ale na razie, jak z tego co patrzę, to wygrane wszystkie były około kółka, więc ta bitwa się, w pierwszej się w ogóle nie spłaciła, pamiętam ten ziomek co wygrał, w ogóle się nie spłaciła. O, to Rosso tutaj. Ja miałem chyba 600 w skinach na plusie, tutaj było też bardzo mało, więc to ma w ogóle sens? Trzeba sobie zadać pytanie, to jest Factory New, to jest w chuj drogie. O, ale generalnie Factory New to kosztuje ponad kółko. Okej, no spadają jakieś itemy, ale to nie jest to, na co właśnie my tu przyszliśmy, na to przyszliśmy. SD, okej, no fajnie, że są rękawiczki, ale kurwa no. Dobra, fuck, mi leci, to jest chujnia chyba jednak. No to elo. Bodrosso, ty kurwo jebana Rosso pierdolony. Przepraszam za ten tilt, ale no jak ten Rosso kurwa śmieć jebany. Wszystko kurwa zgarnia, nie dodaję tą kurwę już nigdy. Pies nie będzie grał. Nie dajemy jednak tego. Chujowe to było, no dobra, to... Kurwa, chociaż teraz to oddało. Dobra. Summery oddawały. Na standardzie 4. I Rosso, ty pierdol się, Rosso siedzi kurwa w tym. O, Rosso, nie ruszam Rosso. Nawet nie klikam tego Rosso, bo on kurwa zgarnia wszystko, nie? No co za śmieć. Ale się wkurwiłem. Przepraszam za tą. No ale dobra, wracamy tutaj. Factory New to jest... Nie ma. Tu generalnie z Samerka fajnie, bo dużo leci fajnych rzeczy z Samerka. A dwa razy było kurwa to.
Nie no, to jest Awesome, nie? Generalnie to jest tak od bitwa tak do chuja, że to jest masakra, nie? Dawaj jeszcze raz. To jest kurwa niemożliwe, to jest niemożliwe, ja pierdolę po prostu. Dawaj Isamu, Emi, Alex, Rosso, nie dodaję Rosso, bo to jest śmieć jak chuj. No dobra, tu jest Factory New chyba, nie? A nie, tylko... A dobra, sorry. Nieważne, nieważne. No i co, to jest Factory New? A, elo. Pod Alex, kurwa. A, Factory New, boom, boom. Elo, Isamu. Elo, Isamu. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. No kurwa, no już ogólnie, no kiedyś, kurwa, musi. No musi kiedyś, po prostu musi kiedyś. No, kurwa, nie wiem. Zawsze, kurwa, tak jest, że każda seria się kiedyś kończy. Nawet, kurwa, ta najgorsza, tak? Więc mam nadzieję, że wreszcie, kurwa, na lewą stronę coś spadnie. No spadł, kurwa. Fakt, za 3 złote, kurwa, P90 spadł. A, wy kurwy. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Ej, bot Isamu. Dobra. Dobra, serio, las cici, las ciczków, las ciczków, ale tak. Nie gra z nami Rosso, nie gra z nami Isamu. Emily też nie gra, kurwa. W ogóle zaraz Adrian, zapraszam. Ty byłeś w porządku. Michael. Alex mówię, że nie gra. No to Emily. Na pewno, kurwa. Proszę, proszę was już, kurwa, po prostu was proszę. Ty, a może jest underdog, kurwa, do zagrania, co? Może to jest, kurwa, underdog do zagrania. Ej, ja... Psycha to mi rozpierdoli... Dzisiejszy dzień psychę mi rozpierdoliło, no. Boty normalnie mnie ruchają, a nic z tym nie robię, nie? No to jest, kurwa... Ja pierdolę, nie? Mordeczki, nade mną czarne chmury, ale u was wyjdzie słoneczko. A żeby wyszło to słoneczko z moim kodzikiem CZYPISZ za minimum 8,40 jak wpłacicie, bierzecie udział w giveawayu, macie szansę zgarnąć z których tych skinków i oczywiście z moim kodzikiem jest 10% więcej w przeładowaniu i dodatkowe 2 zł i 10 groszy na start. Dzięki za dzisiaj, mordeczki, widzimy się jutro. Ja muszę, kurwa, odpocząć psychicznie, bo no wsiadłem, głowa i sitting, kurwa, psycha i sitting, wszystko sitting. Dlatego miłego dzionka wam życzę i trzymajcie się. Elo, wariat.